Cicho! Cisza!
My jesteśmy blisko rolników.
Cisza! Cicho!
Jak festyn.
Kolejne pytanie. Dlaczego wyborcy mają wam znowu zaufać? Podnieśliście podatki, wiek emerytalny, też były u was afery. Donald Tusk mówił, że nie pójdzie do Unii Europejskiej, a poszedł.
To jest, bo trzeba odsunąć zły rząd PiS.
Naczelną zasadą polityki finansowej mojego rządu będzie w związku z tym stopniowe obniżanie podatków i innych danin publicznych. Wszyscy mają prawo do tego, aby państwo przyjęło wreszcie kierunek na obniżanie podatków i danin publicznych. Chcę, aby to był marsz zawsze w jednym kierunku. Zawsze w kierunku niższych podatków i zawsze w kierunku rezygnacji z nadmiernych, często zbędnych danin publicznych, jakie obywatel płaci na rzecz administracji. Będziemy
Leśnicy i społeczeństwo straszone są, jest cyklicznie groźbą prywatyzacji lasów. Dlatego leśnicy oczekują zapewnienia utrzymania polskich lasów jako dobra narodowego, społecznego we władaniu Skarbu Państwa, nie podlegającego przekształceniom własnościowym.
Obiecaliście wyborcom, że wrócicie do tego referendum po wyborach i że referendum się odbędzie. Wy też biegaliście z tym kartonem, biegaliście po Sejmie, pan też wnosił ten karton. Wtedy to był żart? Nabijaliście się z wyborców?
No wie pan, nie, to jest nieprzyzwoity żart, to tak panu powiem. Znaczy,
Powiedzieć panu, co się stało z tymi podpisami?
co się stało?
Zostały zmielone.
Panie pośle, rozumiem, że pan sobie nie ma nic do zarzucenia. Idzie pan na 3 tygodnie przed wyborami. Wszyscy wiedzą, że tylko po to, żeby zainkasować odprawę, pensję i odprawę, zgarnia pan po 2 miesiącach pracy, legalnie podkreślamy, legalnie pan zgarnia po 2 miesiącach pracy 670 tysięcy złotych.
Moje warunki na szczęście i tak były dużo bardziej skromniejsze, w tym warunki odejścia, niż moich poprzedników.
Chryste, panie.
Proszę mi wierzyć.
Znaczy, to jest skromnie?
Powiedziałem, że były dużo skromniejsze niż moich poprzedników.
Będę negocjował z RMF-em, proszę pana.
To ja panu powiem, że są tacy ludzie, którzy zarabiają 1500 miesięcznie, jeżdżą Ferrari Portofino wartym ponad 1 000 000 złotych, mają też Porsche, Fiata 500, motor BMW. I ci ludzie kandydują z pierwszego miejsca z list PSL-u. Ten człowiek nazywa się Radosław Lubczyk. Dostał 800 tysięcy, prawie 780 tysięcy z Sejmu, bo wykazał swoją wyjątkowo trudną sytuację. Właśnie to, że zarabia mniej więcej 1,5 tysiąca miesięcznie. Jest to dentysta.
Mam pytanie, czy po 15 października będę żyła w bezpiecznym i szczęśliwym kraju?
Jak widzę taką młodą osobę jak ty, to dla mnie to jest największe wyzwanie, jakie w ogóle mogę sobie wyobrazić. Ja zrobię wszystko, wszystko, żebyś i ty, tak jak moje wnuczki i wnuki, żebyście żyli szczęśliwie.
To jest problem ogólnie polskich szkół, że są łamane prawa dziecka. Na przykład prawo do odpoczynku, zadawanie na weekend, sprawdziany na poniedziałek i zadawanie tak dużo, żebyśmy nie mieli czasu na odpoczynek.
Generalnie nowoczesna szkoła już nie powinna polegać na odrabianiu lekcji. To jest absurd.
Mam nadzieję, że po 15 października polska szkoła pójdzie na dobre.
Sam nie zaznam spokoju, dopóki nie będę miał pewności, że w Polsce żadne dziecko nie chodzi głodne. Wprowadzimy program, dzięki któremu każde dziecko w publicznej szkole podstawowej będzie miało prawo zjeść obiad bez pokazywania zaświadczeń, kwitków, udowadniania, że jest wystarczająco biedne.
Nie każdy rodzic może swemu dziecku zapewnić trzy dobre, pełnowartościowe posiłki. Dlatego w szkole, którą my w Polsce zbudujemy, każde dziecko będzie miało gwarancję pełnej edukacji i pełnej opieki. Będzie miało możliwość rozwijania talentów i zainteresowań, wyrównania szans, opiekę oraz ciepły posiłek i aktywność sportową.